Cześć. Pali! Dobry, zaczynamy akcję z Corsą. Spójrzcie, właśnie, właśnie się naprawia. Psik, psiknąłem sobie tam w zderzak. Tutaj w y, błotnik. Zobaczymy, co to wyjdzie. Obskrobię, zaszpachluję, zamaluję i oszukamy system. Może ten T I F w końcu przejdzie. Zobaczcie, opony mam już super. Z tyłu są, z tyłu są jeszcze dobre. Także luks. Co prawda są zimówki, ale to są M plus S. Także mogą być jako całoroczne. Jako całoroczne. A te są całoroczne, widzicie? Ale, ale sezon, czyli cały sezon. No dobra. Później wam pokażę, jakie będą postępy. Może się uda. A w międzyczasie oczywiście gramofon będę podłączał. Tam z tyłu podłączę te y, kolumienki, te kolumienki i oczywiście spróbuję go uruchomić. No dzisiaj taki dzień, bo dzisiaj jest święto Ojca. Dzień Ojca w Niemczech. Jest wolne. No i co? No to taki, taki filmik będzie. <laughs> Do następnego. Spójrzcie, jak mnie zrobili w konia. Widzicie? Nawet tam robię w konia. Boney M of the best gold. Oczywiście wyjąłem to, ten papierek. I co się okazało? <laughs> Jakieś śmieszne, jakieś nie wiem co to jest. Normalnie słuchać się nie da. Tragedia, no, no co zrobić? No kupiłem, ale niepotrzebnie. Na szczęście to kosztowało pięćdziesiąt centów. Słuchajcie kochani, podłączyłem go buczy, buczy. I teraz startuję, trochę mam, może ja was przedstawię z tej strony. Czekajcie, może tak. Słuchajcie, buczy, coś się dzieje, ale buczy. Może tak, a poczekajcie, żeby tutaj było jakoś to wyglądało. O, nachylę, dobra. I co teraz? No dobra, ro- robimy start, tak? A, zobaczcie. Dobra, wystartowałem, podłączyłem obydwie kolumny, nie? Zobaczymy, co to się dzieje. O, jedzie coś. Jedzie z koksem. Oby, <laughs> trzymajcie kciuki. Coś się dzieje. Ale co? Daję czadu! Obydwa głośniki grają. Obydwa grają.
Dobra, stop, stop, znowu słowa zaraz wyłączą. Dobra, chłopak, <laughs> działa, działa, kurna. Wiedziałem, że będzie działał. Pie- Słuchajcie, jesteście tutaj? Zobaczcie. Delikatnie. Włączyłem, włączyłem kasetę. No i teraz nie wiem. Gra, nie gra. Stop się zrobił. A, wyłączyło się. Poczekajcie, no to co? Nie w tą stronę. To w tą stronę. O, przewiniemy. Przewiniemy. Na chwilę chociaż, nie? Stop. Start. Gra! Tam co, wiecie? Tak. Podłączyłem tak strasznie źle. Ale dobra. Bo tu tylko jest o takie... No. O, wyleciało. Na wtyki. Dobra. W każdym bądź razie... No dalej, nie chce się wyłączyć. Kurna, co jest? A tu? No. Tu, stop. Dobra, panie. O matko, trochę techniki. Widzicie, ja to jeszcze chyba z lat sześćdziesiątych jestem, nawet na osiemdziesiątych się nie znam. Działa! Co teraz? Jeszcze radio by musiało działać, tak? Jak jest tuner? Tuner. Tuner. Tuner, U K F. Jest U K F. Działa! Oczywiście fajnie ściągnie, bo trzeba mieć... Bo trzeba mieć... Co trzeba mieć? Ale to fajnie chodzi, jak tak ciężko. Trzeba mieć antenę, antenę, nie? No, w każdym razie odłączamy, żeby się nie męczył. Sprzęt działa w stu procentach. No dobra, słuchajcie. Radio, radio, adapter gra. Teraz spójrzcie. Tu sobie zrobiłem tak. Tu odstawało wszystko, wiecie, no, masakra, nie? WhatsApp, WhatsApp by się mm, cieszył, że tak robię, nie? Ale to jest taka totalna szyderka. No ale wiecie co, chodzi o to, żeby jak najszybciej to, jak najszybciej to, kurczę, do, do tego. <laughs> Tu jeszcze by trzeba było przycierać i tak dalej. Zalepiłem rdzę, nie ma. Dobra, tu jeszcze zobaczcie te. Też muszę zrobić taka, zrobiłem taką zaprawkę. Byle na czarno i koniec, bo to nic nie da. Samochód już jest bardzo stary, zniszczony. To jest dwa tysiące ósmy rok. No ale my miejmy nadzieję, że coś jeszcze z tego będzie. Tu czekam, aż wyschnie. Spójrzcie to. Jaka, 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 jakie druciarstwo. O, widzicie? Tak, takie druciarstwo. Ładnie to wyszlifuję, tam jest trochę jeszcze pianki. To tą piankę już chyba nie będę, wiecie co, wyrywał, tylko ją zamaluję też na czarno i pies sam ogryz z tym. No. A tu jeszcze wczorajsze te. Spójrzcie, co mam, tego nie nagrałem wam.
Bo to już jest dzień później. Ale zobaczcie, co znalazłem. Znaczy, co kupiłem. Tylko jest jedna filiżanka. Tylko jedna jedyna. Jest dużo talerzyków i różnych talerzy. Tylko chciałem wam pokazać, jakie to jest piękne, no bo naprawdę śliczne. Biało z niebieskim. Jest to przecudowne. I teraz spójrzcie. Mamy tutaj serwis z Chodzieży Polski. Taki znalazłem. Dałem za to naprawdę niewielkie pieniądze. Razem z tymi płytami. Tu gdzieś rachunek nawet był. A wam pokażę. O, czekajcie, jest, jest chyba tutaj. Jest ten? Tak. Widzicie? <laughs> Także luks. No i te, i te y, kufle piękne, te kufle są też piękne, wiecie co, to nie jest ani porcelana, ani glina, to jest z tych, tych takich lepszych. Ja je wyciągnę, później jeszcze wam pokażę dokładnie, jak one wyglądają. No, no i tak się tutaj, widzicie, bawię. No co, z daleka. Mam nadzieję, że to nie będzie aż tak tego, no samochód musi wytrzymać, wiecie, jeszcze dwa lata. Jak dwa lata wytrzyma, to już pójdzie na złom, nie? Tutaj poobijany, zobaczcie, tutaj wszystko odstawało. Ja tu klejem epoksydowym pokleiłem od tamtej strony, bo, bo, bo inaczej nie dało rady tego zrobić, bo te, te przyciski, znaczy wiecie, te, te zatrzaski plastikowe, wszystko jest pourywane. Bo to było kiedyś uderzone, to też jakoś zamaluję może. Nie będzie tak, wiecie, w oczy razić, nie? No a poza tym, no co, no, Corsina jeszcze naprawdę, wiecie, jak się to tym fajnie jeździ, moja żona sobie nie wyobraża innego samochodu. I jak powiedziała, że jak będzie następny, to musi być Corsa. Tak bardzo lubi ten samochód, nie? No, to tyle. Zaraz wam pokażę, jak to wyglądają te moje naczynia. A później przejdę jeszcze, pokażę wam końcową... Yy, no, no co wam pokażę, jak, jak na końcu, jak zrobiłem, jak zrobiłem ten, ten samochód, tak na... Nie krytykujcie, proszę was, nie krytykujcie, bo to jest tylko naprawdę, żeby przeszło. Ja nie mam tu warunków, nie mam jeszcze yy, ani papieru ściernego, ani, no nic nie mam takie, mam takie tylko, wiecie, domo, domowe, domowym sposobem to robię. Dobra, no to tyle, nie? Zobaczcie, tak tutaj <laughs> zrobiłem, jak umiałem, jak w, w miarę możliwości. Jeszcze to bym chciał, patrzcie, takie prysnę też, zobaczymy, co to będzie. No, także tam pod spodem, o spójrzcie, też tam robiłem, też na czarno pomaluję. Dziur nie ma, jakoś to, jakoś to będzie. No i to będę musiał jednak poprawić troszeczkę szpachlą i jeszcze raz to zrobię. Cześć, cześć kolego. Cześć. Skąd ty jesteś? Skąd ty jesteś, co? Pokaż się. Coś ty przylazł, po co? Masz, zobacz. No, takiego przyjaciela tu mam. Egona to jest przyjaciel.
Dobra, słuchajcie, jeszcze patrzcie, dostałem... Nie, to jest rębak, tak? Silnik chodzi, wszystko jest w porządku. Przed chwileczką przyszedł ten majster i dał mi takie coś. O, w środku tam on mówi, że, że jest coś tam, by trzeba było wyprostować to wszystko i będzie chodził. Silnik jest sprawny, wszystko jest dobrze. Taki rębaczek. No widzicie, jak będzie klient jakiś, to no to chętnie go sprzedam. No tak. A tutaj będzie, ostatnio oglądałem cztery minuty, jak w kociołku gotowali, kurczę, takie danie, prażonki jakieś śląskie. Ale mi też smaka narobili, wiecie. I tu muszę coś wykombinować i sobie zrobię jakiś z rusztu żarcie. No. <laughs> Tak kombinuję jak mogę, wiecie, no. No co zrobić, no. Kombinuję jak mogę. <laughs> Dobra, to, to za chwilę dalsza, dalsza część. No słuchajcie, i, i co? A, poczekajcie chwileczkę, bo muszę coś... Moment. Moment, moment. Okej. Oczywiście płyta, <laughs> wiecie jaka. Kupiona, nie? Dobra, słuchajcie, yy, skończyłem ten samochód, zrobiłem tak jak umiałem. Yy, możecie krytykować, mnie to tam <laughs> kono salata, bo kono salata tak yy, nie lekceważąco, tylko po prostu inaczej nie zrobię. No. I co? No, no, no. Mam nadzieję, że T I F przejdzie. Zobaczymy. To, to, to jest jedno. Yy, I teraz tak, w międzyczasie wam pokażę jeszcze, bo na filmie niestety, no tam mi się yy, rozładowała bateria i, i nie mogłem nagrać, znaczy nagrałem, ale nie wiem, coś pokręciłem, że yy, nie nagrałem fajnego, fajnej rzeczy, którą kupiłem. Już wam pokazuję, spójrzcie. Tam tylko na oko wam w bagażniku pokazałem. Piękne kufle cztery, to już wiecie, nie? Za cztery sztuki dałem dyszkę. Bardzo ładne, to są takie ni to porcelana, ni to glina, ni to nie wiem co to jest. Pani, a Ania Bogucka pewno by wiedziała, Wyczochrani pewno by wiedzieli, ja nie wiem, nie znam się na tym materiale. To jest taki, no, mówię, ni, ni glina, ni glina, ni równina. No takie coś, ale, ale to są z tych starych, takich naprawdę starych. Wiem, że na, wiem, że na Flomarku one są drogie. Y, tutaj jest, o widzicie, ręcznie, ręcznie to jest robione tak. Bauer Reuter, Bauer Reu, Bar, ba, Bar, Bar Reuter, Reuter, coś takiego, no. Mhm, dobrze. No to takie coś, taki porcelanowy jakby, to już taki bardziej. I ten jest, tutaj jest napisane, że jest Handarbeit, czyli robiony ręcznie, fajny taki, też mi się wydaje, że takie porcelanka, nie? Tylko że nie ma dekla, a wiem, że był, bo widać, że są takie wcięcia. Ale do czego zmierzam? Spójrzcie na to. Spójrzcie na to. Jakie też piękne kolory, naprawdę. Niestety nie ma filiżanek. Jest tylko jedna filiżanka. Z tego po prostu zrobiłem takie trio. Jest bardzo dużo talerzyków tych małych, bo jest dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, jedenaście i ten jest dwunasty. Talerzy jest dwa, cztery, sześć, osiem, nie? Mlecznik przepiękny. No, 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 ja mówię wam, że to jest coś, no ślicznie, ślicznie to wygląda. Yy, powiem wam, że no kunszt, jak nie wiem. I tutaj taką, taki, taki półmisek, taki owalny, o. No i teraz co? Dlaczego ja się tak cieszę? Dlaczego ja się tak cieszę? No, ogórkowa z takiej wazy. Nie, rosołek, rosołek. Dlaczego ja się cieszę? Spójrzcie. Spójrzcie na to. Made in Poland. Chodzież. Takie coś było właśnie tam na tym recyklingu, tym, tym Guthausen, czy Gutenhausen, czy Gutshausen. O, takie coś. Mimo to, że nie jest kompletny, kupiłem go, no bo mówię, kurczę, no jak inaczej, nie? Zostawić pols- polskie rzeczy na niemieckiej, na niemieckiej ziemi? Nie. Więc postanowiłem to kupić. Może się dokupi, może ktoś z was ma taki, taki zestaw, a ma, a ma na przykład braki jakieś sobie dokupi, ale no wygląda to przepięknie, naprawdę, naprawdę przy, wygląda przepięknie. No dobra, to już wiecie, co kupiłem w nawiązaniu do tego, co było przedwczoraj, znaczy nie, wczoraj, a y, tą Corsę robiłem już przedwczoraj, tak połączyłem te filmy, nie? I, i co, no i, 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 no i chyba wam pokażę mniej więcej, jak to wygląda. Mniej więcej, jak to, czy to T I F przejdzie, zobaczymy, dziur nie ma. Spo, spo, spójrzcie, no tutaj jest tak, no co, ja tam nie widzę żadnego problemu. Tutaj zobaczcie, jest w ten sposób zrobione, też nie widać żadnego, żadnego śladu. Troszeczkę ją tam, wiecie, podkręciłem, <laughs> kolory. Tutaj wyszło mi tak, to była wielka dziura. Tutaj była naprawdę wielka dziura, jak pięść, naprawdę, tu pięść wchodziła. I tak zrobiłem, zobaczcie. No, trzyma się. I tutaj z tyłu to już nie robiłem, tylko przejechałem tutaj, widzicie, jeszcze muszę to zetrzeć, bo to tylko jest brudne. Ten. Co tutaj zrobiłem? Aha, poczekajcie. To zamalowałem. To, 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 to coś, to było tu od paznokci, od czegoś. A, tutaj jeszcze muszę poprawić, to, ale to zmyć, bo to jest, to jest tylko brudne. No, no to, no, no co, no zobaczymy, nie? Przejdzie to przejdzie, nie? Przejdzie to nie przejdzie, no trudno. Co? Dziur nie ma. Tłumik jest nowy. A wrzucę wam filmik. Tam jest rdza, widać, widać rdza jest y, na tym, na, na, prowadni-, na prowadnicach, nie wiem jak to się na tych profilach takich tam, zobaczycie. Y, puszczę wam taki filmik krótki z tego, jak tam ktoś wymieniał, nie?
Na dzisiaj, no to co? No na dzisiaj tyle. No taki filmik wam wrzucam. Spójrzmy jeszcze raz na ten piękny serwis. Ja jestem zachwycony, no. Powiem wam, że, że nie wiedziałem, że Polacy robią aż tak piękną porcelanę. Naprawdę jest piękne. Na dzisiaj to będzie po prostu y, wszystko. Y, no co jeszcze? Co jeszcze wam mogę powiedzieć? To co zawsze. Subik, Lubik, Ameryka. Kto obejrzał, to niech klika. O, kochani, brudna kamera. Nie wiem, czy tam dobrze będzie widać. Yy, lajkujcie, udostępniajcie. Yy, no nie wiem, subskrypcje dla, dla, dla wszystkich, yy, którzy oglądają mnie, a jeszcze nie subskrybują. Bardzo chętnie yy, przyłączcie się do mnie, bardzo chętnie yy, powitam was u siebie. I jeszcze wam powiem jedną rzecz. Od, o, o, tym, o tej prezencie Krzysztofa, wiecie? Spójrzcie na to. Ja jeszcze się tak nie przyjrzałem, bo to, wiecie, patrz, patrzcie. Ona jest przepiękna, jest ta lodówka. Krzysztof ode mnie oczywiście yy, wziął lodówkę, na razie wziął, bo sprawdzi, czy ją można naprawić. Bekera, wiecie? I, I jeśli się da naprawić, to po prostu mieliśmy się rozliczyć i tak dalej. I w ten sposób, nie? Patrzcie, tutaj się otwiera. Tu jest dwanaście woltów, dwieście dwadzieścia. Wygląda to bardzo ładnie. Ja się, tam jest ten, jak to się nazywa, ten do, do chłodzenia ten, kurczę, no. Zapomniałem, jak się nazywa. Spójrzcie tutaj. O, to jest takie coś. No przepiękna jest, naprawdę. Jestem tak zadowolony i po prostu od Krzysztofa nie chcę nic. Nie chcę od niego nic, dlatego że ta lodóweczka jest warta tamtej lodóweczki bez niczego. On wie, że ja lubię Coca-Colę. On sobie z, z, może naprawi tamtą. Fajnie by było, to mi na pewno mi da znać, czy, czy, czy warto było ją naprawiać. Także luks, naprawdę, naprawdę fajna. I to oryginalna. To nie jest to, że jakaś, wiesz, naklejana, wiecie, czy coś, nie? To jest oryginalna Coca-Coli. No. No to jeszcze raz. Wiecie, co macie robić. Jeśli oczywiście chcecie, trzymajcie się ciepło. Miłego popołudnia sobotniego i miłej niedzieli. Być może będę jutro na Flomarku, ale to wszystko zależy od mojej żony. Trzymajcie się ciepło. Na razie.